No siema, jak podaje Fabrizio Romano, Manchester City cały czas jest chętny i chce kupić Rodrigo z, z Realu Madryt. Jak wiecie, Rodrigo ostatnich no, kilkunastu tygodni, kilku nawet miesięcy, no nie ma za bardzo dobrych stosunków z Realem Madryt. Nie dostaje tyle czasu, ile powinien zostać zawodnik takiej klasy jak on. I naprawdę jeszcze na, niedawno było dużo, dużo klubów, które go chce. No, zawsze numerem jeden było Manchester City, gdzieś na, na innym torze był Bayern Monachium, a jeszcze na innym torze Barcelona, którego no wiadomo, że nie byłoby ich stać. Ale Manchester City cały czas czeka na dobrą okazję, bo może odejść ich inny zawodnik, inny skrzydłowy do Tottenhamu i po prostu jakby odszedł, to wtedy Rodrigo od razu jest kupowany, a jak nie, to prawdopodobnie czekają na wygaśnięcie kontraktu, ale Fabrizio Romano z tym nic nie mówi, tylko to jest akurat moja teoria, ale jak nie on, to niby Xavi Simons ma jeszcze być. To tak, tak już wydaje mi się, że ten Rodrigo to jest dobra opcja i niech zostaną przy nim, a nie przy Xavi Simonsie.